Płocczanie uczcili Święto Wojska Polskiego. W katedrze odprawiona została uroczysta msza święta w intencji ojczyzny. Tuż po niej złożono kwiaty przy pomniku Bratnia Ziemia. Znajduje się on obok katedry, w miejscu złożenia ziemi z płockich barykad wzniesionych w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Główne obchody odbyły się przy płycie Nieznanego Żołnierza. Kwiaty złożyli między innymi przedstawiciele władz miasta, Rady Miasta Płocka, parlamentarzyści, organizacje kombatanckie, przedstawiciele różnych instytucji. Prezydent Płocka Andrzej Nowakowski w swoim przemówieniu nawiązał do tragicznych wydarzeń w Ukrainie.
Dziś przeżywamy święto Wojska Polskiego w wyjątkowych okolicznościach, do tej pory niespotykanych, gdy już od pół roku za naszą wschodnią granicą o swoją wolność walczą Ukraińcy. Dzisiaj miarą naszego patriotyzmu jest solidarność z walczącym narodem ukraińskim. Jest gotowość niesienia pomocy kobietom i dzieciom, które znalazły się w Rzeczpospolitej, ale także pomocy walczącym dziś Ukraińcom. Dzisiaj cały wolny świat wspiera walczącą Ukrainę, bo wiemy, że tak jak sto lat temu Polska, tak dzisiaj Ukraina walczy o spokój Europy i świata.
Za nami najbardziej hip-hopowy weekend w tym roku. Przez trzy dni na płockiej plaży królował Polish Hip-Hop Festival. Od jedenastego do trzynastego sierpnia na kilku scenach wystąpiło w sumie ponad stu artystów, a wśród nich największe gwiazdy hip-hopu.
Zwieńczeniem była zorganizowana dzień po festiwalu Gala Polish Hip Hop Music Awards. Nagrody były wręczane w osiemnastu kategoriach, a najwięcej, bo aż cztery statuetki, zdobył Szczyl.